Witam Was wszystkich, moi kochani, a w szczególności dzisiaj zapraszam zodiakalne wodniki. Jestem dzisiaj tutaj dla Was i z Wami, by pomówić o Waszym zdrowiu, na co macie zwrócić uwagę, powiedzieć Wam po prostu dużo dobrych informacji, jak Wasze zdrowie będzie Wam jeszcze służyło, nie tylko do końca bieżącego roku, ale jak o nie zadbać, żeby jeszcze wiele lat cieszyć się doskonałym zdrowiem. Moi kochani, tak na wstępie. Mamy pierwsze dni lipca. No ja twardo biorę się do pracy <laughs> i nakręcam kolejny cykl. Poprzedni poświęciłam wszystkim znakom zodiaku, jeżeli chodziło o finanse, o zarabianie pieniędzy, o sprawy zawodowe. Natomiast w tej chwili jest druga seria i jest to seria dotycząca zdrowia. Zdrowie na pierwsze i drugie półrocze. No a następna seria będzie dotyczyła miłości. Moi kochani, czas pandemii koronawirusa, odosobnienie w domu, niechodzenie do pracy, zdalna praca, przebywanie na określonej, ograniczonej powierzchni mieszkania z całą rodziną non-stop przez 24 godziny. Wymagało po prostu dużo cierpliwości, ale również i dużo pomysłowości, jak to wszystko zorganizować, ogarnąć, jeszcze do tego latające dzieci, które trzeba było zagonić do nauki, czy po prostu dobrze zorganizować ten czas, bo dzień był długi, żeby nikt się nie nudził i każdy po prostu miał się z sobą w rodzinie dobrze. Moi kochani, do tego doszły jeszcze wszelkiego rodzaju troski, kłopoty, obawy, jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, finansowe. No bo przecież nie wiadomo było, czy nie pójdziemy na bezrobocie, czy nasza firma przetrwa cały ten czas pandemii koronawirusa, czy będziemy mieli pieniądze na normalne życie i na opłaty, co będzie z naszymi kredytami, jak je spłacimy. Te wszystkie niepokoje, troski, kłopoty, zawirowania po prostu sprawiły, że nasze zdrowie fizyczne, psychiczne i emocjonalne, no niestety, ale troszkę na tym wszystkim ucierpiało. Dlatego, moi kochani, żeby Wam powiedzieć, co Wam szkodzi, na co trzeba zwrócić uwagę, czy po prostu kogo poprosić o pomoc.
To jest właśnie filmik przeznaczony dla wszystkich wodników, jeżeli chodzi o zdrowie do końca bieżącego roku. Moi kochani, w ubiegłym roku w grudniu pracowałam i opracowałam horoskopy dla wszystkich znaków zodiaku. Powstało 12 filmów, dla każdego znaku zodiaku osobny film i w których omawiałam finanse, miłość i zdrowie na pierwsze i drugie półrocze. Powiem Wam tak szczerze, że zrobiłam to po raz pierwszy na taką skalę. Wymagało to ogromu czasu i pracy, ale ogromnie się zdziwiłam, kiedy po kilku dniach, kiedy te filmy się pojawiły na YouTubie, oglądalność była tak ogromna, po kilka tysięcy wejść na każdy horoskop, na poszczególny znak zodiaku. Z jednej strony było to bardzo fajne <laughs> zdziwienie, że jest takie ogromne zapotrzebowanie na horoskopy, ale po krótkim czasie wykasowałam wszystkie filmy z horoskopami dla wszystkich znaków zodiaku. Moi kochani, jeżeli chcecie się dowiedzieć, dlaczego to zrobiłam i jeszcze poznać inne moje tajemnice i sekrety, to zapraszam Was serdecznie na YouTube. Tam mam film, który zatytułowałam Tajemnice i sekrety wróżki Elżbiety Elis. Moi kochani, a teraz już wodniki, zapraszam, usiądźcie wygodnie, zrelaksujcie się, poświęćcie mi 10 minut czasu, jeżeli będziecie chcieli ze mną ten czas po prostu miło spędzić przy filiżance aromatycznej kawy, herbaty, czy dobrym soku, czy wodzie niegazowanej. Usiądźcie, odprężcie się i posłuchajcie. Moi kochani, tak mówiłam na filmikach, które zostały skasowane, jeżeli chodzi o zdrowie dla wodnika na pierwsze i drugie półrocze 2020 roku. Złe emocje w związku, lęki o finanse niestety niezbyt dobrze wpływają na Twoje zdrowie i fizyczne, i psychiczne, drogi wodniku. Jesteś po prostu zmęczony, bez energii. Uważaj na swoje ciśnienie. Jeśli masz żylaki, zadbaj o nie, stosując maści czy tabletki. Lekarz dobrze Ci doradzi. Wodniku, a jak jest u Ciebie z regularnym odżywianiem i zdrowym jedzeniem? Chyba nie wszystko jest ok. Wodniku, popatrz na siebie moimi oczami. Ja widzę Cię wolnego, spokojnego, umiejącego podjąć ważne decyzje dla swojego dobra i dbającego o zdrowie do późnej starości. Czy zgadzasz się ze mną? I dalej, kochane wodniki, w ten sposób właśnie omawiałam Wasze zdrowie w filmiku.
Drogie wodniki, zadbajcie o swoje serduszko, byście mogli zaśpiewać serduszko puka w rytmie czacza. Trochę mało energii w dole brzucha, układ hormonalny pod kontrolą i troszkę przemijających problemów z narządem ruchu, bo tu poboli i tam zaboli. Wtedy wylosowałam dla Was przepiękne karty Archanioła Michała z talii Doreen Virtue i akurat wtedy wylosowana została przepiękna karta Szacunek dla samego siebie i takie przesłanie dla wszystkich wodników. Drogi Boże i aniołowie, dziękuję, że pomagacie mi ujrzeć siebie takim, jak Wy mnie widzicie, oczami pełnymi miłości. Dziękuję za uznanie i szacunek. Proszę, prowadźcie mnie, abym mógł to samo uczynić dla siebie i ześlijcie mi odwagę mówienia o sobie we własnym imieniu. Proszę o Waszą opiekę we wszystkich relacjach tak, aby otaczali mnie kochający i mili ludzie. Drogi wodniku, mam tu takie piękne karty archanielskie Doreen Virtue. I z tej przepięknej talii wylosuję w tej chwili dla Was archanioła, jedną kartę. Archanioła, który Was będzie wspierał, będzie Was pocieszał, będzie Wam pomagał, będzie Was prowadził, będzie mówił, co Wam szkodzi, a co możecie, na co sobie możecie pozwolić, jeżeli chodzi o zdrowie. I została wylosowana karta Delikatność. Na tej karcie Archanioł Sandalfon ma takie przesłanie dla wszystkich zodiakalnych wodników. Bądź teraz delikatny wobec siebie. Otaczaj się łagodnymi ludźmi, sytuacjami i środowiskiem. Moi kochani, karta jest przepiękna. I co ta karta znaczy dla zodiakalnych wodników? Delikatność. Drogi wodniku, jak miło być spokojnym, wyciszonym, delikatnym wobec siebie i innych. Archanioł Sandalfon pomaga Ci uzyskać ten stan wyciszenia. Teraz możesz słuchać spokojnej muzyki, mówić mądrze i spokojnie. A może zatańczysz w swoim domu łagodnie, z czułością ze swoim partnerem czy partnerką życiowym. Postanowiłeś uciekać od ciągle narzekających, nieszczęśliwych ludzi, zaczepnych i agresywnych? Tak, masz rację. Trzymaj ich na dystans i jak tylko zobaczysz, że się do ciebie zbliżają, <laughs> szybko uciekaj. Za ciężko, wodniku, wobec tego wszystkiego pracowałeś nad odzyskaniem spokoju i pokoju w sercu i pokoju w swoich myślach. Nie daj sobie tego odebrać za nic w świecie. Archanioł Sandalfon ma jeszcze takie przesłanie dla wszystkich wodników. Archanioł Sandalfon, jego aura ma kolory oceanu, koloru turkusowego.
Medytuj z tym archaniołem lub wyobrażaj sobie i otaczaj siebie tym kolorem turkusowym, kolorem spokojnej toni, spokojnego lustra wody. Poczuj, jak jest miło, jak ogarnia cię spokój. Śpiewaj, tańcz, słuchaj muzyki, graj na jakimś instrumencie, który lubisz, a nade wszystko ciesz się swoim życiem. Każdym drobiazgiem, każdą chwilą, każdym dniem. I ponieważ Sandalfon właśnie ma aurę koloru turkusowego, więc jeżeli kochasz kamienie i minerały, możesz mieć przy sobie turkus, który będzie cię również wspierał swoją energią. Moi kochani, wszyscy, którzy oglądacie moje filmiki, a w tym filmiku szczególnie drogie wodniki. Życzę Wam, aby Wasze zdrowie fizyczne, psychiczne, emocjonalne i duchowe było wspaniałe. Spokojnie byście mogli przeżyć kolejne lata, nie martwiąc się zbytnio o swoje zdrowie. A ponieważ potrzebna jest jeszcze praca i pieniądze, być może emerytura, więc życzę Wam, żeby Wasze sprawy zawodowe, finansowe czy emerytalne przebiegały w bardzo spokojnej atmosferze i były dla Was szczęśliwe. Oraz życzę Wam również miłości, bo ona też jest potrzebna do naszego życia. Moi kochani, wszystkiego dobrego Wam życzę. Serdecznie Was wszystkich pozdrawiam i dziękuję Wam za wspólnie spędzony czas. Elżbieta Elis.